Właścicielka Tary prawomocnie skazana za jej skrajne zaniedbanie. A jaki wyrok zapadł?
Ojej, o Jezu.
O kurwa.
Tak dzisiaj wygląda Tara, którą ratowaliśmy niemalże rok temu. Wielkiego wiszącego wora pod tyłkiem już nie ma.
Najlepiej uśpić.
No, najlepiej, proszę państwa, to leczyć.
Takiego dużego guza jeszcze nie widziałem.
On miał mniejszy to, ale teraz musi po ten.
Wyrok to grzywna w wysokości 3000 zł, nawiązka na rzecz dioz to 1500 zł i 10-letni zakaz posiadania zwierząt. Nawiązka to niestety śmiech na sali, ponieważ nie pokrywa nawet 10% wydatków, które przeznaczyliśmy na ratowanie tej suczki, która żyje z nami już niemalże rok.
Nic mu się nie dzieje. No nic.
No, no nic, no jak nic, no to przecież albo to jest guz, albo to jest taka przepuklina ogromna.
No chodź tam, teraz.
Może pani wyjdzie, ją zawoła, bo ona wychodzi z tego końca, czy nie?
Chodź teraz. To jest wypuszczana. Chodź.
Mhm.
Chodź.